Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy rozpoznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
No nie ukrywam, że było mi ciężko w tym tygodniu oglądać telewizję i widzieć film se- braci Sekielskich, który obejrzałem, i nie było mi łatwo myśleć o tym, że stanę mówić homilię, kiedy jeszcze czytamy dla kontrastu wobec tego, co skandaliczne się ujawnia. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. A to, co się ujawnia, to są akty nieludzkie, akty skandaliczne, tragiczne. I powiem wam, kochani, że paradoksalnie nadzieję w tej dzisiejszej Ewangelii daje mi pierwsze zdanie, które być może jakoś, jakoś przemknęło nam koło uszu. Autorzy w przedziwny sposób zestawili opis zdrady Judasza właśnie z tym przykazaniem. I pierwsze zdanie, które dzisiaj przeczytaliśmy, to jest, to jest zdanie: po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział. Czyli jesteśmy bezpośrednio po tym fakcie, gdzie Jezus mówi: jeden z was mnie zdradzi. Podaje mu chleb umoczony w winie, wchodzi w mrok. Nie wiem, czy kiedykolwiek się zastanawialiście nad tym, Że jest naprawdę dziwne, a może nawet i wspaniałe, że my o tym czytamy. Bo gdyby była mentalność przykrywania grzechów w pierwszym Kościele, to my byśmy nigdy nie usłyszeli o tym, że był jakiś Judasz i to jeden z dwunastu w ekipie, w pierwszej, najważniejszej ekipie. Że ten Judasz zdra- że ten Judasz zdradził, że on się powiesił. Nigdy nie usłyszelibyśmy tego, że święty Piotr się wyparł Jezusa trzykrotnie, też zawiódł, że w sumie pod krzyżem to był tylko jeden. Jeden zdradził i się powiesił, jeden stał pod krzyżem, a dziesięciu uciekło. Nigdy byśmy nie usłyszeli o tym, że się między sobą pokłócili w drodze. Nigdy byśmy nie słyszeli o tym, że rywalizowali ze sobą i że Kościół nawet po zesłaniu Ducha Świętego również przeżywał konflikty. Czy nie jest to dziwne, że w Ewangelii umieścili takie skandaliczne sytuacje? Że w Ewangelii umieścili zdradę Judasza? Że przecież za chwilę po zmartwychwstaniu rzucili losy i wybrali Macieja w miejsce Judasza. I nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. Ale w jakiś przedziwny sposób oni chcieli, by ta słabość, grzech, zdrada ludzka znalazły się jako świadectwo. I to jest coś niesamowitego, że Kościół, ten ewangeliczny Kościół, nie ma tendencji do przykrywania zła, ukrywania zła. Że ten Kościół w Ewangelii robi coś przeciwnego. On to zapisuje i dzięki temu zapisowi my wszyscy wiemy, że Kościół to nie jest wspólnota ludzi bezgrzesznych. To jest wspólnota ludzi, którzy zawodzą. Czasem straszliwie zawodzą, tragicznie zawodzą. I powiem wam, że absolutnie nie jestem zwolennikiem, by prawdę ukrywać. Jestem za tym, żeby postępować ewangelicznie. I cieszę się, że to wychodzi na jaw, to znaczy prze, przeżywam wstyd, ból, gniew, wszystkie te inne uczucia, zawód, ogromne rozczarowanie. I to jest taka radość przez łzy, ale mimo wszystko cieszę się, że to wychodzi na jaw.
Chociaż mój taki odruch również byłby, żeby to jakoś przykryć. Nie, że ze względu na jakąś korporacyjną lojalność, tylko ze względu na to, że serce drży, gdzie dzieje się taka krzywda, gdy ktoś mi bardzo bliski postępuje źle. Teraz możemy się zastanowić, czy w podobny sposób trochę nie reagujemy w naszych rodzinach. Wszyscy wiedzą, że temu panu zdarza się od czasu do czasu pobić żonę, żonę. Ale ani ona, ani nikt z, oto- z otoczenia nie dzwoni na błękitną linię. W wielu naszych rodzinach widzimy, że ktoś sobie za dużo pije i regularnie, i inaczej niż wszyscy, i że jest, i że niszczy swoją rodzinę, i nikt mu nie powie, tobie nie nalewam, potrzebujesz terapii. Że w wielu naszych rodzinach jest tak, że dzieje się jakaś krzywda dzieci i też się na to nie reaguje. I nie dlatego, że mamy jakąś korporacyjną, rodzinną lojalność, tylko że to jest jakiś ból, z którym nie wiemy, jak sobie poradzić. I że to zestawienie zdrady Judasza, faktu, że to umieścili w Ewangelii, razem z tym wspaniałym tekstem o miłości bliźniego, pokazuje nam, że prawdziwa miłość to jest taka miłość, która jest tak dojrzała, że czasem potrafi wbrew swojemu własnemu wstydowi, wbrew, wbrew lękowi, upomnieć się, upomnieć się o to dziecko. I jeśli tak się nie stało, to wszyscy żeśmy zawiedli. Bo Kościół to nie jest tylko ten pan tutaj w prezbiterium, który siedzi na głównym krześle, w sutannie i w ornatach. Kościół to nie tylko ja. W równym stopniu. I nasza parafia nie jest własnością tego Pana, jest naszym wspólnym dobrem. I każdy z nas, jak tu siedzimy, może w różny sposób, ale w równym stopniu odpowiada za jakość życia tej parafii, parafii, za jakość życia w ogóle Kościoła i za to, czy my będziemy szukali dobra i miłości, czy też z powodów takich grzecznościowych czegoś komuś nie powiemy, bo będzie popsuta atmosfera. Ale to dotyczy, ale to dotyczy również życia w rodzinach.
To dotyczy również kobiet, które nie powinny się zgadzać na przemoc wobec siebie czy wobec dzieci i powinny zadzwonić na policję nawet. I że jest koniec takiego przymykania oczu, jeśli dziecko bierze marihuanę, bierze marihuanę, że wszyscy się wstydzą, nie poprosimy o terapię, bo co ludzie powiedzą. Że jest koniec z takimi postawami, w których nie upominamy się o jakieś dobro i pozwalamy tam wujkowi jechać po pijanemu, no bo jak mu zwrócimy uwagę, to w rodzinie wybuchnie skandal. Mówię teraz o sobie, może nie o tobie, ale ja mam taką tendencję. Taki pierwszy odruch, a dobra. Ale od takich czasem drobnych, a dobra, się zaczyna, a kończy się na takich sprawach. A więc Ewangelia dzisiaj pokazuje nam, że można tę tragiczną sytuację, w której się znaleźliśmy jako wspólnota, nawet tą tragiczną sytuację przeżyć, żyć ewangelicznie. Bo ja widzę już oczami wyobraźni tego świętego Piotra, który dyktuje Ewangelię świętemu Markowi, tak jak wydaje się było rzeczywiście, w Rzymie, i mówi temu młodemu chłopakowi Markowi: napisz, że się go zaparłem. Napisz, że się go zaparłem. Nie próbuję tuszować, nie próbuję ukrywać tego, że zawiódł. Tylko właśnie ten moment zdrady i zawodu jest dla niego świadectwem, że choćby tutaj nawet był gnój, to Bóg jest tak pokorny, że nas w tym gnoju nie opuszcza. I że odejść z Kościoła teraz, owszem, można i wielu to zrobi i już to robi. Ale tylko wtedy, kiedy za Kościół uważasz księdza, a nie nas wszystkich. Ja nie mogę odejść od samego siebie. Ja jestem częścią Kościoła i zostanę w nim, nawet jeśli bardzo ważni ludzie w tym Kościele tragicznie zawodzą. Bo tak rozumiem wierność miłości. Po prostu tak ja to rozumiem. A więc, kończąc już, owszem, jako wspólnota przyjmujmy, wyznawajmy, nie uważajmy, że nas ktokolwiek atakuje. Dlaczego niewierzący nie mieliby, dlaczego niewierzący mieliby nas szanować, skoro takie rzeczy się dzieją? Czemu?
Ja się nie spodziewam aktów miłosierdzia, miłości od niewierzących, choć jest wśród nich wielu porządnych ludzi. Ale oni się jakby upominają o prawdę od nas, czyli od Kościoła. I póki się jeszcze upominają, to znaczy, że im na czymś zależy. Bo jak już się przestaną upominać, to znaczy, że już w ogóle nie jesteśmy dla nich ważni. Ale nie tylko myślmy o tych księżach pedofilach, ale myślmy również o naszych własnych rodzinach. Bo być może to w twojej rodzinie trzeba by było powiedzieć nie. Trzeba by było powiedzieć komuś, potrzebujesz terapii i póki nie zajmiesz się tym, nie ma, nie masz po co tu przychodzić, nie napijemy się wódeczki. Bo może w twojej rodzinie trzeba by było postawić kres jakiejś przemocy. I może nie molestowanie dziecka, ale może jakaś krzywda się dokonuje i nikt nad tą krzywdą się nie pochyla. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, miłowali, tak jak ja was umiłowałem.